Wszystko się opiera na jednym wzorze. Z każdym kolejnym kątem większego otwarcia ta siła radykalnie spada. Detal mamy wziąć i gdzieś upuścić. Jak ja to mówię, są to układy pick i nie place. <laughs>
Cześć, witam na naszym kanale. Dzisiaj z nami Daniel Raczkowski, który już miał okazję gościć w naszych skromnych progach. Zaprosiłem Daniela po to, żeby nam opowiedział trochę o temacie mało popularnym, ale wiem, że bardzo rozwojowym i patrząc na przyszłość na pewno potrzebnym, jeśli chodzi o przemysł, mianowicie o chwytakach pneumatycznych. Danielu, o firmie nie będziemy mówić, bo wszyscy firmę Camozziego znają. Camozzi, przepraszam, źle to odmieniłem. Natomiast chcieliśmy się skupić, tak jak powiedziałem na samym początku, na, te, na temacie chwytaków. Jest to dość trudny temat. Ja powiem szczerze, że bardzo często korzystałem z pomocy takich osób jak ty, jeśli chodzi o dobór. Chciałbym dzisiaj, aby też nasi widzowie, którzy subskrybują nasz kanał i nie tylko, dowiedzieli się coś więcej. Pierwsze takie pytanie, które nasuwa mi się od razu, powiedz, jak to dobrać?
Jasne. Przede wszystkim dzień dobry. Miło mi jeszcze raz gościć, gdzie jestem w stanie zaprezentować kolejne technikalia i, i nasze produkty. Jak dobrać chwytak? Wbrew pozorom tego, co powiedziałeś, znając dosłownie dwa, trzy triki, jesteśmy w stanie bezproblemowo dobierać te chwytaki, więc nie taki diabeł straszny, jak go malują. Musimy odpowiedzieć sobie na kilka podstawowych pytań. Pierwsze, jaki detal chcemy chwytać? Po drugie, jaki on ma kształt? I tutaj od razu wtrącę moją sugestię. Dobrze by było, gdybyśmy chwytali ten przedmiot za dwie równoległe do siebie powierzchnie. Jeżeli to będzie jakiś skomplikowany kształt, jest to dość utrudnione, więc w miarę możliwości zawsze starajmy się łapać za powierzchnie równoległe.
Okej.
Kolejną rzeczą są same materiały, które będą ze sobą się łapać, tak? Czyli interesuje nas materiał łapek, które sobie dorobimy albo wykorzystamy te, które są już w chwytaku, i samego detalu, który chcemy chwytać, dlatego że to determinuje współczynnik tarcia. I kolejną rzeczą, no bo też nie rozmawiamy o układach statycznych, gdzie chwytak po prostu ma za zadanie złapać detal, ale ma też za zadanie prawdopodobnie ten detal gdzieś przenieść.
No tak, bo do samego złapania moglibyśmy wykorzystać imadło.
Poniekąd tak. Natomiast w tym momencie, jeżeli mamy układ statyczny i łapiemy jakiś detal, to jedynym przyspieszeniem, jakie występuje, no to jest to, co Ktoś kiedyś odkrył w postaci spadającego jabłka, czyli e, grawitacja, przyspieszenie ziemskie.
No tak.
Natomiast jeżeli już nasze ramię robota czy naszego urządzenia pojedzie z tym detalem do góry, to jedzie z jakimś przyspieszeniem. Mhm. W związku z tym to też musimy uwzględnić. Więc reasumując, kształt detalu, miejsce, w którym mamy to złapać, materiały, które chwytamy, przepraszam, zapomniałem o najważniejszym, masa detalu, no i oczywiście przyspieszenie, z jakim chcemy je przemieszczać.
Okej.
To są podstawowe dane, które zawsze musimy sobie ustalić, jeżeli chcemy mieć pewność, że chwytak będzie w stanie złapać detal. Wszystko się opiera na jednym wzorze, mhm. na jednym prawie fizycznym, więc żaden to jest rocket science. Kwestia tak naprawdę dogłębnej analizy właśnie swojej aplikacji i tego, co użyjemy. Jak sami zaraz Państwo się przekonają, w zasadzie musimy ustalić trzy parametry techniczne, liczbowe tak naprawdę i, i to by było na tyle, więc... Ale jako że lubię czasem się po, pobawić, powygłupiać, mm, moje pytanie, spójrzcie Państwo na obecnie wyświetlaną grafikę i postarajcie się sami przed sobą, <laughs> nie będziemy oczywiście Was rozliczać z tego, który chwyt według Was jest bezpieczniejszy. Jak widzicie, odległość detalu jest identyczna od chwytaka. Jest identyczny rozmiar, podpowiem, jego masa i środek ciężkości też jest identyczny i materiały, które się stykają, też są identyczne. W zasadzie różni się tak naprawdę tylko powierzchnia styku pomiędzy tymi detalami. Mhm. Spróbujcie zgadnąć, który chwyt da nam efektywną, większą siłę chwytu. Pewnie się mogliście domyślić, że pytanie jest z cyklu tych podchwytliwych. Nie ma znaczenia. I to pokazuje właśnie teraz załączona grafika. I jak to działa? Dokładnie w ten sposób, że jeżeli ja chciałbym przyłożyć ten chwytak do tego i chciałbym, żeby on był cały czas przytknięty do tego chwytaka, muszę go odpowiednio mocno docisnąć do tej powierzchni. To mocne dociśnięcie i to, że ten chwytak mi nie spada, wynika tylko i wyłącznie z jednej siły. Jest to siła pochodząca od tarcia. A nasze tarcie to jest nic, siła tak naprawdę potrzebna, którą musimy docisnąć ten detal, to jest nic innego jak iloraz współczynnika tarcia i siły, z jaką tym palcem będziemy sobie to dociskać. To, co powoduje nam, że chwytak w tym wypadku spada, oznacza, czy determinuje tak naprawdę tylko jego masę i przyspieszenie ziemskie. Czyli znowu mamy M razy G i idzie nam w dół. A my potrzebujemy to, żeby wektor był w drugą stronę, do góry i tak naprawdę to jest nic innego jak współczynnik tarcia i siła, z którą po prostu dociskamy.
I przekładając to na chwytak, mamy dwie łapki, więc de facto mnożymy sobie to razy dwa i po krótkich przekształceniach, które możecie się przyjrzeć na grafice, de facto efektywna siła chwytu, którą potrzebujemy, żeby detal się utrzymał pomiędzy łapkami chwytaka, to jest stosunek masy i grawitacji do dwa razy, bo dwie łapki, współczynnik tarcia. Więc jak sami Państwo widzicie, musimy znać masę, grawitacja, jak się dobrze poszuka w internecie, jak ktoś ze szkoły nie pamięta, to sobie przypomni, przyspieszenie ziemskie, no i współczynnik tarcia, no to tutaj pozostaje nam sobie odpowiedzieć, jakie dwa materiały będą się stykać, czy są one zaolejone, mokre, brudne, czy nie. I w tabelach, które są tak naprawdę wszechobecne w internecie, sprawdzić, jaki ten współczynnik będzie. Dochodzi nam jeszcze magiczna liczba, w tym wypadku cztery. Bazujemy na naszym doświadczeniu i tym, że tak naprawdę ten współczynnik tarcia nie zawsze jest tak naprawdę taki zero-jedynkowy do ustalenia, czy to jest stal aluminium, czy on jest zaolejony, jakim olejem. Gumy też mają swoje twardości, chropowatości, więc nie zawsze jest to takie proste, więc w zależności od apetytu na ryzyko, oczywiście ten współczynnik bezpieczeństwa każdy może ustalić sobie sam. Niemniej, jeżeli my robimy obliczenia, bazujemy na współczynniku bezpieczeństwa równym cztery. To zazwyczaj odpowiednio nam kompensuje jakiś błąd, który uwzględniamy przy współczynniku tarcia mhm. i ewentualnie e, pewne inne e, niedociągnięcia. Natomiast ta sytuacja przedstawia tylko i wyłącznie sytuację statyczną. Czyli złapaliśmy detal, mamy go złapanego, ale się nie ruszamy. Okej. Czasem taka sytuacja się zdarzy, bo powiedzmy, że chcemy teraz poddać to jakiejś obróbce, wjeżdża jakieś wiertło, wierci nam otwór, wtedy musimy uwzględnić po prostu tą siłę. Natomiast większość aplikacji, zdecydowana większość polega na tym, że my ten detal właśnie chcemy złapać i przetransportować w jakieś miejsce.
Dodam jeszcze z dużymi prędkościami, tak? Bo wszystkim dzisiaj zależy na czasie.
Tak, sama prędkość tak naprawdę nie ma dla nas znaczenia, mm. ale ma coś, co do tej prędkości doprowadza, mianowicie przyspieszenie. Mhm. Czyli tak naprawdę, jak widzieliście na poprzedniej grafice, braliśmy pod uwagę tylko i wyłącznie przyspieszenie ziemskie, więc tak Paweł mnie trochę uprzedził, musimy uwzględnić, jak widzicie właśnie w kolejnych wzorach, które właśnie udostępniliśmy Wam, że musimy dodać do przyspieszenia ziemskiego przyspieszenie, z jakim będziemy tak naprawdę ten detal w przeciwnym kierunku przemieszczać. I tak naprawdę reasumując tą moją część techniczno-wzorową, musimy ustalić współczynnik tarcia, przyspieszenie maksymalne, z jakim będziemy się ruszać. Zazwyczaj, jeżeli, nie wiem, rozważamy na przykład sześcioosiowy robot przemysłowy, raczej są to przyspieszenia rzędu tam trzydziestu, znaczy dwudziestu do trzydziestu metrów na sekundę kwadrat. To są już takie naprawdę duże przyspieszenia, mogą być mniejsze, mogą być też większe. Yy, więc masa, przyspieszenie, współczynnik tarcia, nic więcej.
Wiem, że w tych kilku prostych krokach można dobrać samemu e, chwytak.
Tak? I zdradzę teraz pewną wielką tajemnicę.
Okej.
Robię to w ten sam sposób. <laughs> więc, więc pytanie, czy, czy ktoś woli to po prostu przerzucić na mnie i czuć się spokojnie, że niczego nie pominął, ale może to zrobić jak najbardziej samodzielnie. Jak sami widzicie, kwestia ustalenia paru rzeczy mhm. i tyle. Potem zachęcam tylko właśnie jeszcze do zerknięcia do katalogu i zweryfikowania tego środka ciężkości, jak daleko on będzie od tych łapek, które zaprojektujemy, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście ten chwytak jest w stanie to spełnić i pracować latami w sposób niezakłócony. Przypomniała mi się jedna rzecz, którą warto by było w tym momencie dorzucić, mhm. bo bardzo często pomijamy jeden parametr. Może właśnie on jakby we wzorze nigdzie nie występuje w sposób bezpośredni i, i nie wiem dlaczego, ale nie wspomniałem o nim wcześniej. Łapki, które sobie zaprojektujemy, które chwytają detal, też mają masę.
Też. To prawda.
I tak naprawdę to też trzeba wziąć pod uwagę, więc, więc zazwyczaj one nie, nie ważą dużo, ale uwierzcie mi, że dobierałem chwytaki, które łapały detale poniżej jednego grama do kilkudziesięciu kilogramów, więc tak naprawdę ta, <laughs> ten rozstrzał jest naprawdę duży, więc mm, czasem ta masa łapek będzie miała znaczenie, ale nie zawsze. Przechodzimy płynnie do kwestii wytrzymałości chwytaka.
Mhm.
I teraz tak, naturalnym będzie to, że większy chwytak będzie miał większą siłę, bo jest to związane z tym, że konstrukcyjnie tak naprawdę przynajmniej zdecydowana część chwytaka to jest nic innego jak chociażby taki z tyłu siłownik pneumatyczny, przy czym po prostu tam nasze tłoczysko porusza krzywkami, które wprawiają łapki w ruch równoległy, kątowy, różny.
Dokładnie.
Natomiast większość chwytaków jest wyposażona również w prowadnice, które też mają swoją mechaniczną wytrzymałość.
Mhm.
I teraz tak, to, że chwytak ma skoku dziesięć milimetrów, to nie znaczy, że my możemy chwytać detal, który jest mniejszy niż dziesięć milimetrów, bo naprawdę nie stoi nam nic na przeszkodzie, żeby dorobić łapki tak i tak i chwytać detal tego rozmiaru.
Dokładnie.
Pod warunkiem, że oczywiście siła chwytu tego chwytaka będzie w stanie to zabezpieczyć. Niemniej jakiekolwiek oddalanie środka ciężkości od prowadnic, które są umiejscowione w chwytaku, powoduje, że po prostu żywotność będzie radykalnie zmniejszona. W katalogach umieszczamy pewne dane, pewne maksymalne odległości tego środka ciężkości w zależności od siły, z jaką chcemy ten detal łapać. I to nie jest tak, że my nie możemy tego przekroczyć. Natomiast my badaliśmy nasze chwytaki w pewnych warunkach i wiemy, że zachowując te warunki, jesteśmy w stanie zagwarantować minimalną żywotność. Także to nie jest tak, że jeżeli ktoś to delikatnie przekroczy, ten chwytak nie będzie w stanie tego złapać, ale no też nie jesteśmy wtedy w stanie zadeklarować, że on będzie pracował latami.
Bo odwołałeś się tutaj do siłowników. Powiedz mi, czy występują również w wersjach, nie wiem, dwustronnego działania, jednostronnego działania, tak podobnie jak w siłownikach pneumatycznych, bo wiem, że w kuluarach żeśmy o tym rozmawiali tak. I mówiłeś, żeby wspomnieć właśnie o tym, o tej sprężynie, która też tutaj często jest montowana.
Tak, dokładnie. Zdecydowana większość chwytaków, które produkujemy, może być wykonana w wersji dwustronnego działania, czyli to znowu, tak jak siłownik się odniosę do siłownika, działa w dwie strony, więc musimy podać powietrze, żeby chwytak się otworzył, musimy podać powietrze, żeby chwytak się zamknął. Natomiast w każdej z tych wersji jest możliwość umieszczenia sprężyny po jednej albo po drugiej stronie, czyli robimy tak jak w siłowniku wersję normalnie zamkniętą, że chwytak jest po prostu bez powietrza zamknięty albo otwarty i możemy go wykorzystać właśnie do działania jednostronnego, czyli po prostu za pomocą zaworu zasilamy tylko jedną komorę, mhm. Ale jest pewien trik, który możemy wykorzystać to też do innej rzeczy. Pierwsza jest taka, analiza ryzyka i w niektórych aplikacjach może się okazać, że przy wyrwaniu przewodu dobrze by było, żeby chwytak dalej był zamknięty bądź otwarty. Oczywiście będzie ta siła zredukowana po prostu do siły, jaką generuje sprężyna, to z tego też sobie musimy zdawać sprawę. A druga rzecz jest taka, że rozmawialiśmy o rozmiarach chwytaków.
Tak jest.
Różnica w cenie pomiędzy chwytakiem rozmiaru takiego, a o jeden rząd mniejszego bądź większego jest dość znacząca. Jeżeli z obliczeń wyjdzie nam, że żeby bezpiecznie chwytać detal jesteśmy na granicy, to zamiast dla bezpieczeństwa brać większy chwytak, możemy zastosować chwytak dwustronnego działania, ale z zamontowaną sprężyną. W tym momencie dodajemy siłę pochodzącą od pneumatyki, czyli średnica tłoka razy, e, ra, e, znaczy, przepraszam, powierzchnia razy e, ciśnienie, mhm. plus siła sprężyny. I w tym momencie ten zakres, który stwarza dla nas pewne niebezpieczeństwo, czujemy się z tym nieswojo, nie jesteśmy gotowi na takie ryzyko, możemy to po prostu wzmocnić dodatkowo sprężyną.
Danielu, przywiozłeś tutaj ze sobą różne chwytaki. Czy mógłbyś powiedzieć właśnie, na czym ta różnica między nimi polega?
Jasne, możemy je nawet w dość łatwy sposób sklasyfikować. Pierwszą rzeczą jest to, czy chwytak jest samocentrujący bądź nie. Samocentrowanie polega na tym, że ten wbudowany siłownik jest mechanicznie tak zrobiony na krzywkach z łapkami, że one pracują współmiernie. Dlatego jest jakby samocentrujący, co zresztą możecie Państwo łatwo zauważyć. Poruszanie jedną łapką powoduje, że druga wchodzi w identyczny sposób. Samocentrowanie dla nas jest o tyle istotne, że w tym momencie gwarantuje powtarzalność tego chwytu nawet na poziomie dwusetnych milimetra. Czyli jeżeli mamy układy pick and place do przenoszenia jakichś detali, wkładania jakichś elementów jednego w drugi, no to jest bardzo istotna rzecz. Natomiast są też chwytaki niesamocentrujące się, wtedy po prostu się tego nie opisuje najzwyczajniej w świecie. To jest przykład takiego chwytaka nie samocentrującego się. To są dużo tańsze chwytaki, ich mechanika jest dużo prostsza.
Mhm.
I jak widzisz tutaj to, o czym wcześniej rozmawialiśmy, chwytak jest jednostronnego działania, ale tak, jest wbudowana sprężyna, ale właśnie ten ruch powrotny e, nic poza sprężyną tego ruchu powrotnego nie determinuje, więc jak sobie zobaczycie, ja każdą z łapek mogę poruszać niezależnie, więc co najwyżej dokładność ja mam przy samym chwycie, ale czy ja bym za pomocą tego chwytaka był w stanie umieścić precyzyjnie w któreś miejsce detal, mhm.
Tak, czyli to jest zbudowana sprężyna, nawet ją widać.
od razu mogę powiedzieć, że nie. Więc są chwytaki nieco bardziej ekonomiczne, które nie są samocentrujące. Mhm. Zresztą to są właśnie wersje dedykowane przede wszystkim do sektora przemysłu formowania wtryskowego i tworzyw sztucznych, gdzie po prostu właśnie detal mamy wziąć i gdzieś upuścić. Jak ja to mówię, są to układy pick i nie place. <laughs> Czyli coś bierzemy i zostawiamy.
I wrzucamy do skrzyni.
I wrzucamy do skrzyni, dokładnie. Kolejną ważną rzeczą jest to, jaki ruch wykonujemy za pomocą tych łapek, bo jak widzicie, może być ruch kątowy i może być ruch równoległy. Na samym początku naszej rozmowy mówiłem, że starajcie się, drodzy Państwo, chwytać za powierzchnię do siebie równoległe.
Mhm. No ale nie zawsze jest to możliwe.
I de facto nie zawsze jest to możliwe, więc jakby to już w pewnym sensie promuje chwytaki o otwarciu równoległym, z tego względu, że mamy tą pewność, że ten detal chwycimy bezpiecznie. Natomiast rzeczywiście czasem są aplikacje, w których nie mamy na to miejsca i przestrzeni i możemy użyć chwytaków kątowych albo takich otwieranych sto osiemdziesiąt stopni. Są jeszcze też wersje chwytaków, które tylko trochę nam się otwierają, powiedzmy około trzydzieści stopni i się zamykają. Ale w chwytakach otwieranych kątowo, niezależnie od ich kąta otwarcia, trzeba pamiętać o jednej rzeczy, że ta efektywna siła chwytu, czyli to pole powierzchni tłoka razy ciśnienie, jest tylko w tym miejscu.
Okej.
Z każdym kolejnym kątem większego otwarcia ta siła radykalnie spada. Ostatnim typem chwytaka, a raczej właśnie ze względu na podział poprzez łapki, mhm. są chwytaki trójszczękowe. Z samego kształtu pewnie mógłbyś się domyślić, że one są przede wszystkim dedykowane do elementów, do chwytu elementów okrągłych, tak? No bo równolegle łapać rurę niekoniecznie, tak? Więc, więc lepiej mieć te trzy szczęki. No i tutaj po raz kolejny też na etapie projektowania tego chwytu warto sobie zadać pytanie, czy chcemy chwytać za powierzchnię zewnętrzną, czy wewnętrzną. Jakby z naszego pneumatycznego doświadczenia, tak? Jeżeli mamy coś zautomatyzowanego i tniemy na przykład rurę do siłownika, no to z mojego punktu widzenia jest lepiej chwytać rurę z zewnątrz niż z wewnątrz, niż z wewnątrz, gdzie ja potrzebuję tej dokładnej gładzi, żeby nie posiąść uszczelnienia.
No tak, żeby nie uszkodzić. Dokładnie.
Przy czym w drugą stronę, jeżeli to jest tłoczysko, to za tłoczysko niekoniecznie możemy złapać. No i teraz pytanie, od środka tłoczyska też nie złapię.
No jak jeśli nie jest drążone, to ciężko.
Więc w tym momencie tak naprawdę pozostaje nam zaprojektowanie takich łapek z takiego materiału, który po prostu tego tłoczyska nam nie porysuje. Mhm. Czyli może to być różnego rodzaju guma, filc. Musimy tylko mieć po prostu z tyłu głowy współczynnik tarcia pomiędzy tymi detalami i odpowiednio duży chwytak, żeby był w stanie to chwycić.
Kolejne pytanie, które mi się nasuwa, bo e, zapewne też e, są jakieś gałęzie przemysłu, do których są dedykowane. Czy tutaj są jakieś ograniczenia, jeśli chodzi, nie wiem, materiał, e, miejsce właśnie, w którym to może być użyte, e, no, wiele takich aspektów dookoła tych chwytaków, bo wiem, że na pewno znasz na to odpowiedź.
<laughs> Przeceniasz czasem moje możliwości. Ale tak, na to też znam odpowiedź. Wydaje mi się, że zawsze ograniczeniem jest tak naprawdę tylko i wyłącznie wyobraźnia. Miałem przedziwne aplikacje z chwytakami, natomiast to, co chcę powiedzieć, albo inaczej, odpowiadając bezpośrednio na twoje pytanie, najczęściej są to aplikacje automatów montażowych, półautomatów montażowych, tam gdzie rzeczywiście mamy manipulację jakimiś detalami i z tych detali robimy całość. Mhm. No bo rzeczywiście, skoro jest to automat i nie ma tam człowieka, no to te detale trzeba złapać, przenieść w odpowiednie miejsce i zrobić z tymi detalami coś. Natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wykorzystać to w innych sektorach przemysłu, jak chociażby w przemyśle drzewnym. Tylko pytanie, czy rzeczywiście wtedy taki chwytak ma sens. Też czasem jest to kwestia zabezpieczeń, tak? Bo są chwytaki, które z racji swojej konstrukcji ten mechanizm mają dość narażony na działanie mm, wszelkiego rodzaju pyłów i tym, czy nie wiem, jakichś rzeczy, czynników zewnętrznych.
Ja z tych czynników zewnętrznych.
Natomiast takie chwytaki, które chociażby często są spotykane na robotach, które współpracują z obrabiarkami, czyli sobie możesz wyobrazić teraz chlapanie różnymi chłodziwami, wióry i tak dalej, które są fantastycznie zabezpieczone przed wnikaniem takich rzeczy.
Tak,
Mało tego, często tego typu chwytaki wykorzystują, przynajmniej w naszym wypadku, port, który jest do zewnętrznego smarowania raz na jakiś czas, na kilka milionów cykli. Możemy go wykorzystać do napowietrzania tego chwytaka od środka, przez co, no, jak sobie sam jest w stanie się domyślić, jak będziemy przedmuchiwać całe wnętrze.
Czyli nadciśnienie będziemy.
Tak, jeżeli delikatnym naciśnieniem będziemy ten chwytak przedmuchiwać, no to nie ma opcji tak naprawdę, żeby coś tam się dostało. Chociaż z naszej ciekawości, bo się pewnie domyślę, że na produkcji parę obrabiarek mamy w ten sposób zautomatyzowanych, żadnego z tych chwytaków nie przedmuchujemy.
Okej.
I nie mamy potrzeby ich wymienić. Chociaż no fakt, dla nas ten chwytak jest najtańszy jako producenta. <laughs>
Ale rozumiem, że to też i dla Was poligon doświadczalny.
Jak najbardziej. Zresztą wiele tak naprawdę naszych rozwiązań wcześniej testowaliśmy, może nie tyle w samym laboratorium, co na naszych aplikacjach. I jeden taki case jednego właśnie z chwytaków jest taki, że no będzie już kilkanaście lat temu, jak postawiliśmy całą linię do produkcji zaworów nabojowych, mieliśmy właśnie tam jeden rodzaj chwytaka, który się sypał na potęgę.
Okej.
No i standardowa historia. No chłopacy zakasali ręce, zrobili konstrukcyjnie z zewnątrz identyczny chwytak, ale bazując na naszym chwytakowym doświadczeniu po prostu odpowiednio zaprojektowaliśmy go w środku, żeby ta mechanika była wytrzymała.
Wymieniliśmy wszystkie chwytaki, pracują od wielu lat bezawaryjnie, a nasi handlowcy z Włoch od razu pojechali też do producenta linii, którą nam stawiali, że może jednak lepiej skorzystać z naszych chwytaków.
Żeby nie było jak z modelem Mercedesa sto dwadzieścia cztery, <laughs> były plotki, że miał położyć firmę, nie? To tutaj mówisz też o wieloletniej pracy, ale to jest okej akurat dzisiaj, tak? Bo
Chwytaki to jest jedna tylko z wielu rodzin elementów, które dostarczamy i rozwiązań, więc myślę, że jak będą pracować latami, to tylko zyskamy zaufanie. A firma jakoś da sobie radę.